Współpracuję ze strażnikami leśnymi i policją z Denver. Kompletnie nic nie chcą mi powiedzieć. Powtarzają tylko, że mają wszystko pod kontrolą, ale nie jestem co do tego przekonany. Oto moja ostatnia konwersacja z Dylanem. 9:25. Powiedz proszę, że zadzwoniłeś na policję.
Poczekaj, sprawdzam, w jakim stanie jest auto. Zaraz do nich zadzwonię.
Okej, informuj mnie na bieżąco. 11:45. I jak tam? Odpisz. 12:30.
Napiszę później. Nie jest bezpiecznie.
Dylan, proszę daj znać, co się dzieje. 14:15.
Dobra, mam chwilę na rozmowę, ale muszę być bardzo cicho. To wszystko jest popaprane i nie wiem, co robić. Nie chcę tu być. Rozładowuje mi się iPhone i będę musiał przełączyć się na ten gówniany telefon z klapką, którego używam w pracy.
Co jest do cholery? Co miałeś na myśli, pisząc, że nie jest bezpiecznie?
Chciałem odpalić silnik, żeby trochę podładować telefon, ale bezskutecznie. Wielokrotnie próbowałem, aż zauważyłem stracha na wróble stojącego dosłownie metr od mojego auta. Okropnie śmierdział jak zgniłe mięso. Zadzwoniłem na policję. Powiedziałem im, że zepsuł mi się samochód i utknąłem w środku lasu. Ci przekierowali mnie do leśnictwa, żeby pomogli ustalić mi, gdzie jestem i wezwać lawetę. Wtedy zaczęło się robić naprawdę strasznie.
Co masz na myśli?
Początkowo strażnik nie był zbytnio przejęty. Zadawał mi typowe pytania typu gdzie jesteś, zachowaj spokój, wyślemy pomoc, zostań tam gdzie jesteś i takie tam. Mówił to wszystko nieprzejętym głosem, dopóki nie wspomniałem o strachach na wróble. Potem zaczął zachowywać się zupełnie inaczej.
Inaczej?
Zaczął być bardzo poważny, a w jego głosie wyczułem panikę.
Tak brzmiała ich rozmowa.
Powiedziałeś strach na wróble?
Dokładnie.
Musisz być teraz bardzo dokładny i uczciwy, chłopcze. Jak dokładnie wyglądał?
Ten sprzed mojego namiotu miał czarną markową kurtkę i moją czapkę na głowie.
A teraz jeden z nich stoi obok twojego auta?
Tak, i okropnie cuchnie.
A w co jest ubrany?
Ten akurat w nic, zwykły szary materiał. A chwila, coś jest do niego przyczepione. To chyba kawałek papieru.
Coś jeszcze?
Tak, chyba jest tam coś napisane.
Posłuchaj, chłopcze, musisz mnie teraz dokładnie wysłuchać.
Okej.
Mam złe wieści. Jestem teraz w ciężarówce i jechałem do ciebie, jednak most na drodze jest częściowo zawalony. Nie wiemy, jak to się stało, ale specjalna ekipa już nad tym pracuje. Musisz zacząć iść w naszym kierunku natychmiast. Jesteś po północnej stronie góry i musisz udać się na południe. Tam się spotkamy. Masz kompas i mapę?
Tak jest.
Dobrze, dobrze. Zaznacz sobie, jak iść.
Tutaj strażnik wyjaśnił mu, jak ma iść.
I spotkamy się dokładnie w tym miejscu. Nie możesz zostać w swoim samochodzie ani minuty dłużej. Musisz natychmiast wyruszyć. Co najważniejsze, masz za nic w świecie nie zwracać uwagi na te strachy na wróble. Jeśli zobaczysz ich więcej, musisz natychmiast zacząć uciekać, jasne?
Tak zrobię, może mi pan zaufać.
Ruszaj.
Czy jestem w niebezpieczeństwie? Co mają do tego te wszystkie strachy na wróble?
Ruszaj, póki jest jasno i pamiętaj, żeby nie hałasować przy tym zbyt głośno. Masz na sobie jasne ubranie?
Nie. Mam ciemnobrązowy płaszcz i szare spodnie.
Dobrze, nie wychodź na zbytnio odsłonięte tereny. Poruszaj się szybko i cicho i zadzwoń do mnie, jeśli zobaczysz coś nietypowego.
Nietypowego?
Będziesz wiedział, o czym mówię. Dzwoń tylko, kiedy to konieczne. Gdy zapadnie zmrok, pozostań w ukryciu. Żadnego ogniska. Jeśli usłyszysz coś w nocy, nie uciekaj. Pozostań w ukryciu i bądź cicho.
Powie mi pan, na co właściwie powinienem uważać?
Ruszaj na południe. Natychmiast.
Chwila, ale... No i wtedy się rozłączył.
Gdzie teraz jesteś?
Idę na południe. Tutaj dzieje się coś naprawdę dziwnego.
Co masz na myśli?
Właśnie przechodziłem koło miejsca, w którym miałem swój obóz ostatniej nocy. Strach na wróble, ten, który miał moją czapkę, zniknął.
Jak zniknął?
Nie wiem, po prostu.
Stary, tak mi przykro, że musisz przez to przechodzić. Czytając twoje wiadomości, chce mi się płakać.
To okropne. Chcę już wrócić do domu.
Musisz tylko zrobić to, co powiedział ci strażnik. Będzie dobrze. Masz jakieś ważne dane w telefonie?
Nie, tylko połączenia i SMS-y.
Dobra, a jak z baterią?
Dzięki Bogu naładowana.
15:03.
Jestem wyczerpany i przerażony. Wciąż idę szlakiem na południe, gdzie mam spotkać się ze strażnikiem.
Nie zatrzymuj się. 15:44.
Widzę stracha, tego z namiotu. Stoi na drzewie. Jak on się do cholery tam znalazł?
WTF, wyślij zdjęcie.
Prawie nic nie widać, jest wysoko, a ten aparat się. Po prostu stoi na drzewie, wygląda, jakby się na mnie patrzył. Chyba mi odbija, jestem zmęczony. Coś chyba z niego kapie.
Wynoś się stamtąd, Dylan. 16:17.
Słońce powoli zachodzi. Poszukam miejsca, w którym spędzę noc.
Dylan, nie powiedziałeś mi, co było napisane na kartce, tej przyczepionej do stracha obok samochodu. 16:32.
Cholera, masz rację. Było napisane, czy już się boisz.
Masz może jakiś pomysł, o co może chodzić? Dylan. 19:01.
Dylan, wszystko ok? Odpisz, jak będziesz mógł. Nie chcę marnować twojej baterii. 2:02.
On się zbliża.
Ale kto? 2:04.
Stoi blisko mnie. Boże, potrzebuję pomocy. Co to do cholery jest? O mój Boże, o Boże, to w ogóle człowiek? Nie, to niemożliwe. Zatrzymał się, a ja jestem zaraz za drzewem. Nie wiem, czy mnie zauważył. Cholera, ten smród tak strasznie śmierdzi. Muszę uciekać, jest za blisko.
2:05. Dylan, powiedz, że wszystko ok. Co to jest? Dylan. 2:19. Dylan, dzwonię na policję. Cholera, stary, co się dzieje? 2:49. Zadzwoniłem na policję. Szukają cię z południowej strony góry, tam gdzie miałeś spotkać się ze strażnikiem. Proszę, błagam, powiedz, że dałeś radę. 2:57. Dylan.
Cześć.
Dylan, wszystko okej? Co się stało? 3:41.
Cześć.
Dylan?
Cześć. Cześć. Cześć.
4:13.
Czy już się boisz?
4:14. WTF. Gdzie ty jesteś? Wszystko okej? Dylan. To była nasza ostatnia rozmowa. Od tamtej pory współpracuję z policją. Wciąż próbują namierzyć telefon Dylana. Aktualizacja. Właśnie dostałem informację od policji. Jedyne co znaleźli, to kolejny strach na wróble. Siedział na miejscu kierowcy w samochodzie Dylana. Był ubrany w ciemny brązowy płaszcz i szare spodnie. W środku był wypchany mięsem, jeszcze nie wiedzą jakiego rodzaju. Policja powiedziała, że będą mnie informować o postępach.